Witam wszystkich hodowców i hodowczynie. Było kilka telefonów, żeby pokazać wam jakieś pary rozpłodowe gołąbków moich, co tam, czym nim karmię, jakie, jakie tam dostają witaminy, jakie co. No i teraz akurat mamy chwilę czasu, to nakręcamy taki tam krótki filmik, żeby pokazać wam kilka par i te wszystkie środki, które tam stosuję. Ja tam nie stosuję za mocnych środków, raczej wszystko takie naturalne jest. Zaraz tutaj wejdziemy do gołębnika, to pokażę. No tutaj mamy karmę uszykowaną już z dzikim bzem. Dziki, dżem, dżem z dzikiego bzu jest. To już jest na wcześniej uszykowane, już galancie podesło. Teraz nim tutaj damy troszkę posypki takiej, witaminy uzupełniającej. O, tam troszeczkę nim posypiemy. Mieszadło, wymieszamy. No i to praktycznie wymieszane. Parę razy jeszcze trząsiemy. I za chwilę nim to damy. No to dostają też tak raz, dwa razy w tygodniu różnie. Tutaj o, mamy ten dżem, to jest zrobiony dżem z dzikiego bzu. Jest normalnie zakonserwowany. Na jesień zrobiony, na całą zimę. No a tutaj jest soplica, jest luksusowa. Co nim tam się podoba, to dostają. Tu mamy olejek z czosnkiem, no tak tam, normalne. Tutaj jest ten e, pro zrobiony ze spirytusu e, i z kitu pszczelego e, propolis też tam dostają. Tu mamy na robaka wita-, e, te zioła, drożdże wiadomo, no to też. Tutaj jest, tutaj jest y, cebula czerwona, y, biała, chrzan, ocet winny. No od czasu do czasu tutaj gerbit dostaną. I tutaj mam też tą smołę niby Kulbackiego, to jest nie, nie od niego, to jest kupiona gdzie indziej. Dałem to dopiero kilka razy, ale widzę, że to będzie coś chyba dobrego. Bardzo ładny kał po tym jest. Daję nim to i tutaj daję nim te drożdże też, niby te, co tam Kulbacki polecał. Mówię, to są wszystko kupione To są wszystko kupione te drożdże tutaj u nas. Nie są od niego brane, bo u niego wiadomo duże pieniądze. A to nie są za duże pieniądze, bo chyba to tam sto dwadzieścia złotych chyba kosztował worek. dwadzieścia kilo czy coś takiego. To też tam dostają teraz, no raz w tygodniu tam dostaną karmę, no to wiadomo, tutaj jest tam jakaś karma, nie? Tutaj jest trochę zrobionej swojej karmy. Także one dostają, no to tam jeszcze dostają warzywa. Wiadomo, jak teraz to dostają raz w tygodniu, jak będą młode, to dwa razy w tygodniu nie miele warzywa. I dostają też z karmą mieszane warzywa. Tutaj mamy też już połączone pary są. Te tutaj akurat mają jajka, tutaj jest para czarnych. Bardzo ładna para. One tutaj siedzą, ponieważ później będą przeparowywane z innymi. I będą tutaj, tu jest para nabytych czerwonych, ale nich tutaj nie będę pokazywał, bo to są pierwsze gołębie. Tutaj są niebieskie biabeloty, to z linii Mulemansa, to są te mazane. Też będą przeparowywane. No i tutaj mamy pozostałe. Tutaj o, wczoraj dostały y, sałatę, która zostaje siewki trochę zawsze. Jak tam wysiewamy, zostanie, to nim tutaj przyniosę, wydziobią ładnie. I tutaj już część złożyła jajka. Większość, bo nie tylko część, bo większość już jest, mają złożone jajka. Tutaj mamy pomieszane i fabry są, i jansseny tutaj, i, i ardeny. Także tutaj są wszystkie gołąbki razem. Nie ma, że tam było osobno podzieliłem, tylko wszystkie są razem, nie? Dlatego, że nie, nie uważam, że to by było niedobrze, gdyby były w jednym same ardeny. Bo to tak uważam, że lepiej jest w ten sposób. Jest tutaj kilka bardzo ładnych par, no kilka, wszystkie można powiedzieć są bardzo ładne pary. Nie ma tutaj co. A tutaj te boksy to tam się praktycznie niczym nie różnią, one są wszystkie jednakowe. Nie ma tutaj, że, że, że coś innego, bo w każdym jest jednakowo, po dwanaście cel. Tyle, że to w każdym inne gołębie, inne. Zaraz im tutaj przyniosę troszkę karmy, posypę. Będą sobie fajnie jadły. O, zaraz im tutaj damy. Patrz, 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 patrz. Patrz, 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 patrz.
One bardzo lubią tą karmę. Tym dzikim bzym, może nie tak jak ten dziki bez, jak, jak tą witaminę uzupełniającą im bardzo smakuje. Ale ja nie daję żadnych gritów. Daję to, tak jak później latem dostają sałatę, liście z buraka. No w ogóle te wszystkie takie mikstury dostają warzywne. I one, one mi, ja uważam, że to jest dużo lepsze jak te wszystkie grity, ta wszystka chemia. Gołębie są zdrowe, nie chorują, co jest najważniejsze. Przy pierzeniu dużo tego bzu dostają. Także one zaraz po kolei będą wszystkie dostawać. I mamy w następnym. Czyścimy. I następne dostaną. Chodź, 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 chodź. Tutaj też są tak pomieszane. Wszystkie. Później jak już wszystkie złożą jajka, to cele zrobimy tak otwarte, jak tutaj jest ta jedna. Żeby było wszystko widać, jak będą młode. O, tak się cele wszystkie pootwiera, to będzie wtedy widać, jak jest z młodymi, jak to wygląda. O, tak jak tutaj teraz otworzymy. Później i one tak już tak te cele zostaną. Na młodych tutaj siedzi Arden samczyk. Na jajkach tutaj Faber siedzi, bardzo fajny samczyk czarny. No tutaj w każdym już jest składane jajka. Tutaj połowa, połowa samiczka. Połowa samiczka taka. Ona jest z red szali samczykiem. Bardzo ładna samica. Piękna samica, to jest córka łuskowanego. Bardzo ładny gołąb. Ona bardzo ładne wychodzą red szali. Tutaj jest samczyk. Ten, ten red szali, co tutaj, o tutaj idzie, to jest, to jest ten, ten jej, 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 jej gołąb. Ja go później tutaj pokażę. Niech sobie teraz spokojnie zjedzą, przejdziemy do następnego. W tym gołębniku jest, jest dużo więcej ardenów, bo tutaj mamy chyba osiem par ardenów, a tylko cztery pary innych. Akurat tak wypadło, tak sobie. Chodź, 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 chodź. Samczyki obrały sobie tak gniazda. W tym gołębniku te ardeny.
Jest para czerwonych tam u góry, one też już mają jajka, to jest świeża para nabyta. Także niedawno dopiero gołębie nabywane były. Są trzy pary, cztery pary tych gołębi. Zobaczymy, co z tego będzie. Tutaj mulemansy też są. Jest jedna para mulemansów. Tu jest samiczka taka mazana. Samczyk też mazany jest tutaj z drugiej strony. O. Teraz poszedł na półkę właśnie ten samczyk. Bardzo ładna para też tu. Będą tutaj jakieś młode po nich. Nie, tutaj już jest dość dużo zamówionych młodych, ale jeszcze tam można coś sobie zamówić, bo jeszcze coś jest. Pierwszego lęgu, później drugi lęk będzie, bo będą tylko dwa lęgi. Więcej nie robię lęgów, wystarczy to, co jest, żeby tylko ładnie się wychowały, to już wystarczy. I idziemy do ostatniego gołębnika. Tutaj w tym to jest tak troszeczkę ciekawo, ale nie, dzisiaj nie jest źle tutaj. Chodź, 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 mały, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Tutaj nie ma w tym gołębniku ardenów. W tym są same tutaj fabry, jansseny. Mulemans też tutaj jest. No i jest oczywiście ta para czerwonych jedna jeszcze. W każdym gołębniku taka para właśnie pokazuję. Tutaj bardzo ładna samiczka niebieska. Piękna samiczka. Też już ma jaje, jajka. No tutaj tylko nieliczne pary, które jeszcze nie złożyły, resztę już, już są wszystko jajka poskładane. A tutaj młoda Jansenka. Ona jest w parze z tym starym D V-em. Też już ma jajka. Bardzo fajnie się połączyły. W tym roku trochę wcześniej są połączone. Co roku łączyłem to na początku marca, w tym roku troszeczkę wcześniej były złączone. Także na, na, na koniec lutego już były połączone. Pogody teraz dość fajne. Myślę, że będzie wszystko dobrze z lęgami. Nie będzie źle. I tutaj ten filmik jest krótki taki, bo nie mamy za mocno czasu, żeby to nakręcać, jeszcze pokazywać, ale myślę, że wystarczająco już pokazane są gołębie. Gołębie są zdrowe. Jak widać, wszystko jest ok z nimi, nic się nie dzieje. Jest dość dużo tych par, także jeżeli tam będą zainteresowani młodymi, proszę dzwonić, tam numer telefonu będzie. I dziękuję wszystkim hodowcom i do usłyszenia.